Po raz kolejny y, zmieniam front i przechodzę do wrogiej drużyny, obcej. Nie, to żart oczywiście.
I nałóż G P Ł nie, nie, nie.
Wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić coś innego. Zaprosiłem kolegę Praczasa, który y, jest bardzo znaną osobowością w świecie muzyki elektronicznej i etnicznej, żeby było śmieszniej.
Znamy się parę lat, natomiast nigdy faktycznie razem nie robiliśmy, nie nagrywaliśmy żadnych utworów. Więc od razu za pierwszym zamachem płyta. Założyliśmy sobie, że działamy po swojemu, ale zostawiamy sobie otwartą furtkę na to, co się wydarzy jako interakcja, jako współdziałanie.
Nakręcane samochody przez rapowe lobby. Nakręcani, nakręceni, narkotyków głodni.
Chciałem, żeby ta płyta była taneczna z jednej strony, ale nie w sensie takiej muzyki klubowej, którą słyszymy w telewizjach pseudomuzycznych, tylko gdzieś tam bardziej progresywnie. A z drugiej strony, żeby tam było dużo takich instrumentów, które rzadko w polskich rozgłośniach radiowych możemy usłyszeć.
Poeci cyberzbrodni, nakręcane twarze na kołnierzyków gwinty, nakręcani policjanci gnojący niewinnych.
Jeśli chodzi o technikę w ogóle śpiewania czy, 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 czy władania głosem, to jest, to jest spory powrót do takiej techniki gęstych nawijek ragamuffin. Mniej jest mówionych piosenek, czy nie wiem, bardzo spokojnych. Chociaż oczywiście ze dwie, trzy są takie.
Jak czysta heroina, zmysłami do żył, żyłami do kina, które ciągle.